Witam Cię serdecznie. Tutaj Małgosia z Anielskiego Przesłania i zapraszam Cię dzisiaj do medytacji błogosławieństwa przesilenia. Jest to aktywacja obfitości i spokoju z Archaniołem Michałem. Znajdź spokojne miejsce, gdzie możesz usiąść lub położyć się wygodnie. Upewnij się, że nic nie będzie Ci przeszkadzać i przez najbliższe kilkanaście minut będziesz to tylko Ty z energią Wszechświata. Możesz zapalić świecę lub kadzidło, aby stworzyć przyjemną atmosferę. Zamknij oczy i weź kilka głębokich, spokojnych oddechów. Pozwól sobie na chwilę relaksu, oddychając równomiernie i głęboko. Głęboki wdech i głęboki wydech. Głęboki wdech, głęboki wydech. Głęboki wdech i głęboki wydech. Wyobraź sobie teraz, że przed Tobą pojawia się jasne, łagodne światło. To światło to obecność Archanioła Michała. Zapraszamy go, ponieważ jest on symbolem ochrony, siły i prawdy. Jego obecność wspiera nas w odnalezieniu wewnętrznego spokoju i aktywacji obfitości w naszym życiu. Skup swoją intencję na aktywacji obfitości i spokoju w Twoim życiu. Pomyśl o tym, co dla Ciebie oznacza obfitość. Czy to zdrowie, miłość, szczęście, czy materialne dobrobyty. Pomyśl także o spokoju, Twoim wewnętrznym spokoju, harmonii i równowadze. Wyobraź sobie, jak z rąk Archanioła Michała wypływa strumień pięknego światła, który otula Cię całkowicie. To światło niesie za sobą energię obfitości i spokoju. Poczuj, jak ta energia wypełnia każdą część Twojego ciała, każdą komórkę, każdą myśl.
Czujesz gorące ciepło, które przepływa przez całe Twoje ciało wraz z tym światłem. W tym świetle poczuj, jak aktywujesz w sobie obfitość i spokój. Wyobraź sobie, jak te energie rozprzestrzeniają się w Twoim życiu, przynosząc pozytywne zmiany, otwierając nowe możliwości i tworząc przestrzeń dla harmonii i dobrobytu. Podziękuj teraz Archaniołowi Michałowi za jego obecność i pomoc. Poczuj wdzięczność za energię, którą otrzymałaś, za to, co przyniesie ona w Twoim życiu. Efekty tej obfitości zobaczysz już w najbliższych dniach. Weź głęboki wdech, zatrzymaj i wypuść powietrze razem z tym przepięknym światłem. Niech ta energia pojawi się w Twoim życiu codziennym. Niech wszyscy ludzie wokół Ciebie poczują tą obfitość i miłość, którą przyniosłaś razem z tą aktywacją. Wszyscy ludzie wokół Ciebie są dla Ciebie przyjaźni i życzą Ci dobrze. Ludzie, którzy pojawiają się w Twoim życiu, mają piękne i czyste intencje. Każdy moment, który spędzasz z najbliższymi, jest wypełniony przepiękną energią miłości i obfitości. Pamiętaj, że jesteś piękna, cudowna i dobra. Zasługujesz na miłość. Zasługujesz na dobre traktowanie. Zasługujesz na obfitość wszechświata, tu i teraz. Zasługujesz na wszystko, czego pragniesz. Pozwól sobie spełnić swoje największe marzenia. Weź głęboki wdech, zatrzymaj i wypuść razem z tą piękną energią miłości i obfitości. Powoli zacznij ponownie skupiać uwagę na swoim oddechu. Weź kilka głębokich oddechów i usłysz rytm Twojego serca.
Przypomnij sobie swoje marzenia. Zasługujesz na obfitość w każdej sferze swojego życia. Zaufaj Wszechświatowi, a On zadba o Ciebie. Jesteś pod Jego dobrą opieką. Policzę teraz do 3 i możesz otworzyć oczy. 1, 2, 3. Pozwól sobie teraz na chwilę, aby zanotować wszelkie myśli lub uczucia, które pojawiły się podczas medytacji. Możesz również zaplanować, jak włączyć tę energię obfitości i spokoju do swojego codziennego życia. Pamiętaj, zasługujesz na wszystko, co najlepsze. Kochaj swoje życie i spełniaj swoje marzenia każdego dnia. Zasługujesz na to, żeby być szczęśliwa. Pozdrawiam Cię serdecznie. Tutaj Małgosia z Anielskich Przesłań. Dziękuję Ci bardzo za to, że wysłuchałaś tej medytacji i aktywacji obfitości. Jest to przepiękny dzień i noc na to, żeby właśnie aktywować tę energię w swoim życiu. Jeśli jeszcze dobrze mnie nie znasz, zajmuję się przede wszystkim wróżeniem z kart Tarota i kart anielskich. I jeśli masz ochotę na to, aby zobaczyć, co anioły chciałyby Ci powiedzieć jeszcze przed końcem roku, to zapraszam Cię serdecznie do czytań indywidualnych. Pozdrawiam Cię serdecznie, Małgosia.